O, na Mietka zaraz damy. Tutaj kotek jest. Mietek, masz. Nie. A bananka będziesz chciał, czy nie? Mietek? Masz, masz, masz. Ale zobacz, jaki fajny banan. A banan zawsze jest dobry. Tak. No.
O.
O, jaki to miecik. No masz jeszcze jedno. No. No i coś tam.
Jak ty mu dajesz ten banana?
O, jaki dobry ten banan. Banan zawsze dobry jest dla Mietka. Masz jeszcze, no. O, jaki dobry bananik. Masz jeszcze. Jakiś on taki. No. Jeszcze banana, Mietek? No proszę. No, ostatniego. Więcej już nie mam. No. Dobra, już nie chcę ci dawać. Dobre te banany są.